Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku założymy ten oto sportowy tłumiczek do tego skuterka. E, tu jeszcze mam nowy kask, ale powiem Wam, e, fajny, tylko że kupiłem za mały. Nie wiem, coś mnie tknęło, zamiast normalnie tamten była M K, zamiast to wziąć M K, to ja coś popatrzyłem na wymiary i mi się wydawało, że, że ten będzie lepszy, a jest trochę za ciasny, więc kurde, no ale to nic. Coś tam jakoś albo się będę <laughs> męczył, albo po prostu z czasem wymienię, albo może go sprzedam. Tani nie był, dwieście trzydzieści złotych, tak trochę szkoda. A powiecie, trzeba było oddać, jak sprawdziłeś. Tak, tylko że ja już zerwałem tą naklejkę, po, porwałem pudełko i, i mam to gdzieś. Odsyłanie. Więc jakoś sobie z tym poradzę. E, tak, to ten tłumiczek zamówiłem na China Market, na Ali. Z tego względu, że wpisałem sobie Piaggio sto dwadzieścia pięć i taki, można powiedzieć, dedykowany do niego yy, znalazłem. Z taką końcóweczką, więc ta końcóweczka prawdopodobnie będzie tu pasowała. I nawet jakbym chciał później zmieniać yy, tłumik, to tutaj już jest chyba pięćdziesiątka standardowa, tak jak w innych. Yy, I będzie łatwo można wymieniać na te sprzęg tutaj takie sprężynki. Więc zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Eee, dwieście sześćdziesiąt złotych chyba za to dałem. Oczywiście sto coś było, tylko że drugie sto to przesyłka, no ale szybko przyszło. Szybko przyszło, bo to wysyłka z Unii Europejskiej była. Do tego mamy taki jeszcze naciąg do sprężynki. Taką taśmę do uszczelnienia, sprężynki, śrubka i opaska. I opaska. Zobaczcie, nie jest wcale taki duży. Akurat do skuterka będzie zgrabny. No i akurat mam rękę dużą, to nie patrzcie na to. <laughs> Może wasza będzie mniejsza, ale porównam do tego. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki ten duży, oryginalny. Tylko że ten też będzie gdzieś tutaj, bo jeszcze ta przedłużka. Ten będzie taki zgrabniejszy. No i tutaj mamy D B Killera. Tutaj mamy gumeczkę, osłonkę tam do śrubki, żeby odkręcić D B Killera. No i tak to wygląda.
Tak to wygląda. Zaraz będzie gorzej. Martwi mnie to, jak go przymocować. Chyba będzie delikatny problem z tym. Może jakiś dystans zastosujemy. Dobra, zaraz będę się tym zajmował. Akurat właśnie jest trochę jeszcze gorący, bo przyjechałem z miasta, z urzędu skarbowego, bo zapomniałem o zgłoszeniu, Magda mi przypomniała. <clears throat> Podatek P P C C trzy, osiemdziesiąt złotych. Trzeba za niego zapłacić. Ale jest jeszcze gorący. Yy, bo dopiero z miasta przyjechałem. Podatek jeszcze P C C trzy. Zapomniałem zgłosić. I trzeba zapłacić. No. Także niech ostygnie, może idę na kawę. Niech ostygnie. Trzeba byłoby go też trochę umyć, bo już jest taki zakurzony. Aczkolwiek zanim go umyję, to pojadę jeszcze po polach, zobaczę. No coś powiem wam, że już tu mokre i tam leje się paliwo. Muszę do tego zajrzeć. Ale to chyba od strony, tam jest śrubka i to chyba od strony tego bagażnika trzeba się do tego dostać. Tak mi się wydaje. To chyba powietrze zasysa. To też tak kurde z kurzem łapie, to tak po polnych drogach trochę nie bardzo jeździć. Chyba ten filterek trzeba byłoby nasączyć w oleju i często czyścić. Ogólnie unikam e, dróg polnych. Jazdę po drog- drogach polnych, żeby po prostu gdzieś tam nie zaciągnął tego kurzu. A, jeszcze tego wam nie pokazywałem chyba. Dokładki. Dokładki do, do szyby. O, i już jest fajnie. Już mi nie, nie uderza pęd wiatru w głowę. Nawet jak się leci sto dziesięć, to, to ładnie to unosi tak jakby do góry. To jest regulowane, można obniżać, podwyższać i fajna, fajna, fajna sprawa to jest dokładka. Może trochę mała, ale taka zgrabna. Jakbym taką szerszą założył, to mogłoby tak być nieładnie, a tak chociaż nie wiem, może i szersza też by pasowała.
Zdjąłem tłumik, ale zobaczcie, ten też jakoś nie był tak za bardzo. Patrzcie, ile tutaj tego napchane grubością, żeby tu było odpowiednie, bo to jest, ta strona jest grubsza. Zobaczcie, to by weszło do środka. A tutaj pasuje idealnie. No idealnie to nie, bo jest delikatny luzik. Także trzeba będzie pewnie zastosować tu taśmę. Trochę mało poddarte do góry. Trzeba było może wyprofilować tą rurę. Ale myślałem, że to będzie źle dopasować, ale chyba nie, nie będzie aż tak źle. Ciekawe jak tak, jak to będzie chodziło. Spróbujemy tak, bez montażu zapalić. Tutaj chyba jednak trzeba będzie coś uszczelkę dać, bo za luźno. Może ściśnie, ale nie będzie chyba. Chociaż zaraz zobaczymy. Ścisnęło ładnie. Może nie trzeba będzie niczym uszczelniać. Zobaczymy jak tak. Odpalimy. Wow. O kurde. Fajnie chodzi. Trochę za głośno jak dla mnie. Za głośno, ale jaja. Nie podoba mi się. To nic, ale będziemy mogli tutaj może to już zmieniać, jak będzie ta końcówka. A to jeszcze z D B Killerem jest. A jakby tego to wyciągnąć, to już całkiem będzie chodził. Ale jaja. <laughs> Kurde, za głośno dla mnie. Myślałem, że to będzie troszeczkę dyskretniej to chodziło. Montaż ekspresowy. Jeszcze były jeszcze takie uchwyciki dodatkowe. To nie wiem, czy pokazywałem naciągania sprężyr, ale tak naciągnięte. I no, wszystko pasuje plug in play, jak to się mówi. Tu nałożyłem, bez tego ścisnąłem, tu nałożyłem. Tu znalazłem tulejkę, dałem dłuższą śrubę. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Zaraz jeszcze spróbujemy Spróbujemy tutaj odkręcić. Zobaczymy, jak bez tego brzmi. Ale dla mnie jest to troszeczkę za głośne. Spróbujemy. Może pojadę do marketu. Kupię jakiegoś druciaka i spróbujemy włożyć jakiegoś druciaka. Będę jeszcze... Będę modyfikował jeszcze ten, ten tłumik. Ale co, kluczyka nie było? Nie, gdzieś był kluczyk jeszcze do tego, żeby tu odkręcić. Albo już gdzieś zgubiłem. Mi się zdaje, że w zestawie był. Albo mi się tylko tak wydaje. No nie wiem. Dobra, zobaczymy. Odkręciłem to, zobaczymy, czy wypluje sam tego. Tą końcówkę. O ty kurwa. Nie no. Tak to nie. To jeszcze musimy coś tutaj zrobić. Sąsiedzi mnie przeklną. O, to teraz tak jest głośno, to teraz może nawet jest ok z tym. <laughs> Nic, zakręcę to i pojadę, zobaczymy, czy coś kupię. Jakiegoś druciaka. Żeby tu, żeby to popierdzielić. Ale z niego śmierdzi. Coś z niego wycieka. Ale przypierdzieliłem mu, od razu kolor się zmienił. Będziemy pchać czyściki metalowe. <laughs> Zobaczymy, co to da. Czy będzie trochę lepiej. Nie chcę podpaść tutaj sąsiadom. Najprościej będzie upchać te czyściki metalowe chyba. Czy jakoś to wydrapię później. A, chciałem w rękę to wziąć. Mhm. Próba od razu na żywca.
Nic to nie zmieniło. Trzeba byłoby tutaj odnitować i tutaj napchać. Albo w to wepchać. Albo wszystko tu upchamy zaraz. Dobra, upchałem trzy. Jest. Jest lepiej. Na wolnych obrotach ładnie pu- puka. I na wysokich nie jest uciążliwy. No jest. <laughs> Chyba jeszcze trzeba resztę upchać. O, fuck. A może w tą obudowę? A może w tą końcówkę jeszcze? Spróbuję w D B Killera jeszcze coś włożyć. Już jest okej chyba. Wiadomo, nie będzie się jeździć na wysokich obrotach cały czas. No, przyjadę się tak. Zobaczymy. Chyba jest okej. Chyba jest okej. Nie wiem. Yy, ocencie sami. Czekajcie.
Jest o wiele lepiej. Z trzema czyścikami jest o wiele lepiej. Delikatnie puka, na wyższych obrotach nie jest tak już uciążliwie i wcześniej tego świstu takiego nie było słychać. Skutera teraz już słychać. Przyjechałem na rzepak zobaczyć, jak wschody. Powiem wam, są wschody. Są wschody. Ale temu rzepakowi brakuje wody. Brakuje wody. Jakby poszedł jakiś deszczyk, to by on odżył i, i te rządeczki by się ładnie pokazały. Ale widzicie, poszło glifo i wszystko, wszystko niepotrzebne zlikwidowane. Tu coś nowego wyszło, a to, co wszystko stare powschodziło, tego nie ma. Nic go nie męczy, a jest sucho, więc to było dobre posunięcie. To było dobre zagranie. Bo teraz y, samosiewów z jęczmienia byłoby multum. Wyciągałyby wodę jeszcze niepotrzebnie tego rzepaku. No i byśmy po prostu jeszcze go niepotrzebnie męczyli. Tak jest sucho. Wyszedł, stoi w miejscu, jakoś tam się broni. No, ale wschody są zawaliste. Podobają mi się. Dobra, jadę jeszcze na inne pola zobaczyć. A tu jest u taty.
Był pierwszy siany. Tutaj chyba za głęboko go zasiałem. To co za głęboko? Znaczy wydawało mi się za głęboko, ale nie, zobaczcie. A ten większy jest, zobaczcie, elegancki. Ale... Nie, nawet nie ma dużo samosiewu pszenicy, no trochę jest. Ale to trzeba byłoby deszczu chociaż, żeby go nie męczyć. Ale też, o, zobaczcie, tutaj gdzie szczelina dobrze się nie zamknęła, no to leży w suchym albo nie leży, znaczy leży w ogóle nie przysypany. No nie są równe wschody, powiem wam. No po deszczu się pewnie wyrówna. O, tutaj ładnie kawałek. Jest ekstremalnie suchy. Ale myślę, że coś tam z niego będzie. No czekamy na deszcz i wtedy się wszystko okaże, co i jak, jak to będzie wyglądało.